Dzień dobry. Powiedzcie mi jedno na to dzień dobry. Czy tu w Domu Kultury czujecie się bezpiecznie? A jak jesteście w domu, czujecie się bezpiecznie? A w przedszkolu też się czujecie bezpiecznie? Czyli chcielibyście się czuć wszędzie bezpiecznie? No więc właśnie po to jest ta dzisiejsze nasze spotkanie, po to jest ta nasza dzisiejsza impreza, abyście dowiedzieli się, gdzie poza przedszkolem, poza Domem Kultury, poza domem własnym można czuć się bezpiecznie i jak to robić, żeby było bezpiecznie. Serdecznie Was witam na kolejnym Bezpiecznym Przedszkolaku. Dziś pierwszy dzień właśnie dla Was, jutro dla innych jeszcze przedszkoli. I chcę Wam powiedzieć, że ta impreza jest imprezą bardzo ważną, bo patronują jej komendant Policji Powiatowej i pan burmistrz gminy Kęty. Także jest to dla nas wszystkich ważna sprawa, aby właśnie nasi najmłodsi, milusińscy, byli na terenie gminy i w ogóle w swoim życiu bezpieczni. Chcemy was tego uczyć, a jednocześnie chcemy się bawić. Jak widzicie, tu nawet coś na was już czeka i jest pan burmistrz. Serdecznie witam pana burmistrza Tomasza Bąka, patrona naszej imprezy, przyszedł do nas osobiście. Pan komendant zapowiedział się troszkę później. No właśnie, no właśnie tak myślałem. Bardzo się cieszę z tego, co powiedziałem, że zależy władzom gminy, władzom policji, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej. Będziecie mieli okazję z nimi się wszystkimi spotkać na waszym bezpieczeństwie. I dlatego też chcemy tą dzisiejszą imprezę poświęcić i zabawie, ale także i edukacji, informacji. Chcę powiedzieć, że wspierają nas takie firmy jak M Z K czy Bank Zachodni i ta impreza jest też dzięki nim właśnie taka kolorowa i taka, mam nadzieję, dla Was będzie sympatyczna. Także uczcie się, bawcie się i korzystajcie z tej wiedzy, abyście byli bezpieczni, aby rodzice o Was się nie martwili i żebyście sami czuli się bardzo dobrze.
Jak co roku w Kęckim Domu Kultury trzeciego i czwartego czerwca przedszkolaki z terenu gminy Kęty wzięły udział w programie artystyczno-edukacyjnym Bezpieczny Przedszkolak.
To jest taki, który nie tylko w domu czuje się dobrze, nie tylko w przedszkolu, nie tylko w Domu Kultury, choć mam nadzieję, że tutaj też. To taki, który umie zareagować na zagrożenia dzisiejszego czasu, dzisiejszego świata, a one są większe niż kiedyś. Także to, to taki młody człowiek, który już nie jest naiwny, I taki, który jest ostrożny właśnie dlatego, że dowiedział się, że istnieją zagrożenia. I myślę, że wystarczy, że będzie ostrożny, to już będzie bezpieczniejszy. Przede wszystkim używamy tutaj formy zabawowej. Jeżeli ktoś ociera się o coś na luzie, swobodnie, bardzo mocno wchodzi to w podświadomość i skojarzenia. I myślę, że one będą procentować w miarę dorastania, a oswojenie się z problemami już teraz pozwoli na lepsze rozumienie ich później. Także myślę, że ten efekt zabawowy tu jest bardzo, bardzo mile widziany i skuteczny.
Założeniem programu jest zapoznanie dzieci z podstawowymi zasadami bezpieczeństwa oraz kształtowanie postaw sprzyjających właściwym zachowaniom w sytuacjach zagrażających ich życiu i zdrowiu. Na uczestników imprezy czekało wiele atrakcji: występy dzieci z przedszkoli, ścieżka edukacyjna dotycząca bezpieczeństwa, projekcja bajek, przygody Bolka i Lolka, Zgubiony świat oraz Reksio Ratownik.
Bezpieczeństwo najczęściej jest kojarzone z tym, że przechodzenie przez jezdnię, prawda, sygnalizacja świetlna, znaki drogowe. Natomiast myśmy ten temat poszerzyli, bo, bo bezpieczeństwo to nie tylko właśnie zagrożenia komunikacyjne, ale bezpieczeństwo to także nieufanie obcym, bezpieczna zabawa, bezpieczne korzystanie ze sprzętów, które znajdują się w domu, bezpieczna zabawa na placu zabaw, ale także zagrożenia, które są związane właśnie z nieodpowiednimi przedmiotami, nieodpowiednimi miejscami, w których dzieci się mogą znaleźć.
Oglądamy
Co takiego?
różne sprzęty.
A jakie sprzęty? Jest coś, co najbardziej ci się podobało? Co ci się tu najbardziej podoba?
Sprzęty wojskowe.
Milenko, powiedz mi, co tutaj robicie?
E, występować, występowaliśmy.
A co, co e, pokazywaliście na scenie? Co wy, e, e, jakie przedstawienie czy piosenkę?
E, tam mm, policjantów.
Powiedz mi, Natalia, co tutaj było fajnego? Jest tutaj coś, co ci się najbardziej podobało?
Występ.
Który występ?
Nasz.
Dają, co tutaj robiliście?
Śpiewaliśmy. Odpowiadaliśmy na pytania. Pani policjant.
Projekt odbył się pod honorowym patronatem burmistrza gminy Kęty oraz komendanta powiatowego policji w Oświęcimiu.
Gdy jest się przedszkolakiem, najlepszym sposobem na naukę jest zabawa. Więc Bezpieczny Przedszkolak to forma zabawy, występów, piosenek, wierszyków, ale to także bardzo poważna sprawa, ponieważ jest szansa na kontakt ze służbami mundurowymi, Strażą Miejską, Strażą Pożarną, Policją.
Można wiele zobaczyć, ponieważ jest prezentacja sprzętu, jest ścieżka edukacyjna, więc przedszkolaki, a myślę, że taki dzień nie tylko w kontekście przygotowania, ale samego udziału w tym przedsięwzięciu, to, to jest święto i zapada w pamięć, a o to chodzi. Bezpieczny przedszkolak to marzenie, które powinno się spełnić. Bardzo chcemy, żeby przedszkolaki były bezpieczne.
Edukacja jest ważna od, od, od pierwszych dni. Na początku prowadzą tą edukację rodzice, natomiast no, my jako policja staramy się w to włączyć, korzystając z doświadczeń wychowawców przedszkolnych. Gmina Kęty tutaj przoduje w tym zakresie, natomiast inne gminy też starają się nie pozostawać w tyle, ale no, trzeba podkreślić, że gmina Kęty przoduje, jeśli chodzi o, o tak małe dzieci przedszkolne.
Maluchy mogły również zobaczyć wozy policyjne i strażackie, a także stroje i inne akcesoria używane przez funkcjonariuszy policji, Straży Miejskiej i Straży Pożarnej w ich codziennej pracy.
Mam swój fotel w samochodzie, to jest bardzo teraz w modzie. Tam zapinam niczym szelki, pasy na wypadek wszelki. Na rowerze klucz od lasku, nawyk mam jeżdżenia w kasku. Bez zawrotki hulajnoga, już bezpieczna każda droga. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, bo za drzwiami może być ktoś zły. Nie otworzę drzwi, może to ktoś zły. Lepiej powiem mu, tata idzie tu. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, bo za drzwiami może być ktoś zły. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, bo za drzwiami może być ktoś zły.